Piesku, gdzie jesteś? Piesku, gdzie jesteś? <laughs> No nie wiem, ma tu swoją leżankę, ma tu miskę, co prawda pustą, <laughs> ale no ciekawe, gdzie sobie poszedł. Może gdzieś na dworze? <laughs> Możemy zobaczyć, no. Chociaż nie widziałam tu żadnego pieska. Może dopiero zamierzamy kupić. <laughs> Chociaż w sumie nie mamy czasu za bardzo się nim zajmować, bo od rana do nocy jesteśmy w restauracji. Jak widzicie, mamy pięćdziesiąty piąty dzień. Niestety miałam tutaj problemy i mi się wcześniejszy odcinek nie nagrał, także no nie zobaczycie naszego, mojego właściwie przygotowania pierwszych kotletów jagnięcych. No ale to nic, przepis się nie zmienił. No co prawda już wiem, jak je tutaj robić. No też jakoś skomplikowane tam nie były, wiadomo, jakieś dodatki mamy i nowe mięsko. No ja już tutaj mam przygotowane troszkę porcje, ostatnio właśnie je robiłam i się nie sprzedały za dobrze. <laughs> Zostało mi tam no sporo tutaj, jak widzicie, narobiłam pewnie pięć talerzy. Sprzedały się tylko sześć porcji się sprzedało, także no niewiele. <laughs> Mogło być więcej, także będziemy też je dzisiaj robić. No jak widzicie, mamy dwadzieścia jeden osób na to, także nie wiem, czy nie lepiej by było na przykład sobie na dwa dni porobić kotlety jagnięce i już byśmy mieli tutaj krytyka wypełnionego. No może trzy. <laughs> Także mogę na przykład też jeszcze ciasto na przykład dawać. Okej, bo akurat mam, także ciasto mogłabym też sprzedawać. Już mamy trzydzieści siedem osób, także myślę, że byłoby dla mnie spokojniej. I może więcej byśmy sprzedali właśnie tych kotletów jagnięcych. Także mogę, myślę, tutaj przygotować pierwsze danie. Czosnek jest, cebulę musimy tutaj wyciągnąć. Dobra, chciało mi się więcej, ale też zieloną będziemy potrzebować. Tutaj trzeba odwracać. Wystarczą tylko dwa, na zdjęciu są cztery, ale wystarczy podawać dwa tylko te kotleciki. Także to już nam się wszystko ładnie robi. Mamy właśnie z chili zielonym, czosnkiem i cebulką. Także prosto pokroić na talerzyk wszystko <laughs> i, i gotowe. E, dobra, myślę, że jest w porządku, ale jeszcze sobie tutaj e, przygotuję troszkę więcej, bo <laughs> jeśli mamy tylko jedną potrawę i deser, no to e, będą zabierać tego więcej, co nie? Okej. Jeszcze jedną, dobra, może być. I na talerzyk przygotujemy każdego po trochu i już jest.
Ok, i ostatni. Powinno, myślę, wystarczyć. Miejmy nadzieję, że dużo tego zjedzą. Im więcej, to dla nas lepiej. Dobra, myślę, że jest ok. Mogę tam jeszcze tutaj pokroić. Takie żeberka mamy. Je kroimy. <laughs> Się rozlatują. I chyba z solą, czym to tam się doprawiało? Solą, pieprzem i tymiankiem. Że możemy tutaj więcej przygotować. No nie wiem w sumie, czy tak więcej, dużo więcej, czy... A co brakło? Pieprzu nie mamy. Ale tu jeszcze mam zapas. Tu brakło. Ok, tu jest w porządku. Tutaj nie ma. A myślę, że wszystkie muszę tutaj przyprawić, żeby już się nam nie myliło, że coś nie jest zrobione. No, jeszcze tutaj. No myślę, że tak, tak można szybciej zrobić. Właśnie tam wypełnić ten wskaźnik tymianek. Potrzebujemy jeszcze. Już mamy sporo porcji, myślę, gotowych. Bardzo dużo możemy zrobić z tego jednego, z jednego kawałka kotletów jagnięcych, także trzy porcje, co nie? Mam nadzieję, że wszędzie tam jest w porządku tego <laughs> wszystkiego. No myślę, że nie zjedzą więcej niż mamy. Także to mogę wszystko pochować. Dobra, jeszcze schowę sobie ten garnek, bo jest mi niepotrzebny. A zasłania mi tutaj. Dobra, myślę, że jest ok. Jeszcze tutaj talerzyk dla ciasta, żeby już było. Ok, pyk, truskaweczkę. I jest wszystko gotowe. Także możemy zaprosić tutaj gości na żeberka. O, widzicie, nikt nie stoi jeszcze. O, dziwna sprawa. <laughs> Zawsze się w kolejce ustawiają. No może dlatego, że mamy mniej tych dań. Możemy to tam, myślę, uznać, że nie pomyśleli, że mogę tak mało dań wystawić dzisiaj. <laughs> Ja tutaj już sobie do połowy, myślę, przyrządzę, żeby tam nie musieli za długo czekać. Wybiorą mi wszystko. Dobra, na razie po jednym z każdego. Okej, okej, wszystko.
Dobra. Niech mają ciepłe, poczekamy, aż tutaj wszystko zbiorą. O, no tak ciasto, nie wiem, mogę jeszcze przygotować, nie wiem ile tego ciasta będą zabierać. Ale myślę, że spokojnie zdążymy to wszystko ogarnąć. Dajemy z pięcioma daniami, <laughs> to co tam dopiero dwa. Bez problemu. No i tak przynajmniej będą więcej zabierać, mam nadzieję, tych kotletów, nie ciasta. Bo może tak być, że samo ciasto będą chcieli kupować. No właśnie. Proszę pana, proszę kotlety. Ale chciałam, żeby było tak mniej więcej czterdziestu gości. Nie wiem, ile tam poziomów wejdzie nam. Proszę zabierać, zabierać. Już mam gotowe praktycznie. Co tak stoicie tutaj? No proszę. Klienci. Chcą już wyjść. <laughs> I sto dziesięć się sypie. Proszę bardzo, proszę panią. Jak najbardziej. Potrzeba nam tego dużo. Widzicie, nasz stały klient. Gumę pan sobie jeszcze zabierze? Tutaj prezenciki, no pewnie miśki też tam wybierają. Nie ma nikogo. Za daleko. <laughs> Proszę panią, no jeszcze pani nie zabrała? No nie, znowu ciasto. Nie zabierajcie dużo tego ciasta. <laughs> Bierzcie, o właśnie. No to już ostatnie, to muszę tam smażyć. Dobra. Ciasto jest. Tu mogę spokojnie już to zrobić. Bo już tam może ktoś się nawinie. Kolejny. Dobra. I tutaj też. Okej. Chwili przerwy nie ma. Już jest. Może pan zabierać. A ciasto pan przyszedł kupić. No dlaczego? Mięsko. No tak jest, smaczne to nie? Staram się, żeby było dobre, <laughs> żebyśmy jak najwięcej tutaj tego mistrzostwa mieli. No proszę zabierać, to proszę zabierać. Ale jeszcze mamy długi dzień, dopiero południe może. Jeszcze sporo gości, ale ciasto już zjedli. Dobra. Poodwracać. Może być szał tutaj na kotlety. Chociaż widzę, że bardziej chyba ciasto zabierają. A. Przygotowałam. Będą zimne, niech ktoś przyjdzie. <laughs> dwieście siedem osób. O, tu pewnie... Nie. Kelner. A, tam jakiegoś miśka. <laughs> Aj, znikło tak? O. Ciekawe, czy to tą herbatę, czy kawę. Wydaje mi się, że kawę nalewają, ale komu, komu by tutaj to się nalało? O! Co pani ma takie jakieś inne to ciasto? Co tu się stało? <laughs> Dziwne. Dziwnie wyglądało to ciasto. O, pan takie same ma.
To nie tak ono wygląda. <laughs> Wszystko się stało czerwone. Oho. Jak tam, jak tam? Dobra, zabiorą. Pani też chce. Co pani chce? Ciasto. Dobra, to też będzie zabrane. A tamta pani? Widzę, nie widzę. Ciasto, dobra. Będziemy ciasto podawać. Proszę zabrać to ciasto już. Ja muszę smażyć tam. Dobra, idziemy smażyć. No w sumie już mamy gotowe. No będzie troszkę zimniejsze, no trudno. Dobra.
Mm.
No nawet nie uznało, że jest gorzej. Może tutaj troszkę o jeden stopień. No ale zdążyliśmy. Pięknie. Panie Arnoldzie, proszę tam sprzątać, żeby nie było śmieci. Jak na razie jest porządek. Zapraszamy, zapraszamy. O, jakieś soki sobie piją. O, w końcu pan ma dobre. <laughs> Nie, nie, nie surowe tutaj to mięso. Co tam pani idzie po prezencik? No, jeszcze zostało. Walentynek. To wyprzedajemy. <laughs> To zostało. Wszystkie miśki z dekoracji. <laughs> Co mamy z tym zrobić, to nie? <laughs> Dobra. No, myślę, że mogę tutaj wyrzucić najpierw talerz. Smaży się? Nie było problemu. Czasami tak rzucę <laughs> i się nie smaży. Dobra. No tak spokojnie podchodzę. Myślę, że pięćdziesiąt osób mogłoby przyjść spokojnie.
Mm.
Dałabym rady tutaj <laughs> z tymi dwoma daniami, w którym jeden to jest jeszcze deser. <laughs> Oho, dobra, dobra. Mogę tutaj już, bo już będą czekać. Tak, zabieramy. Jasne. No nie, zabiorą to dzisiaj? Ciasto tak, ale <laughs> tak na przemian widzę.
Mm.
No, proszę panią, proszę to zabrać, nie się zacinać. Okej. Po innym tu się będzie <laughs> wskaźnik.
Mm.
Okej, wyśmienite po prostu wyszło.
Mm.
E, jeszcze jedno ciasto jest. Dobra, to chyba już tam trzeba przygotować kolejne. Myślę, że ciasto idzie. O. Okay. To nie mogę sięgnąć. Dobra, ale jakieś to <laughs> ciasto się dziwne dzieje. Dobra, muszę już dawać. No to <laughs> już muszę kolejny talerz przygotować. Dałoby się, myślę też już. Okay, nie mogę też sięgnąć tego tam.
Truskaweczkę. Jest. Dobra, to jeszcze tutaj powrzucam. Bo myślę, że jeszcze przyjdą. Nie mam pojęcia, ile już tych gości było. Ale lepiej być przygotowanym. <laughs> O, wychodzą tam z prezentami. E, no nie, jeszcze nie zabiorą tego. Dobra, myślę, że jest w porządku. Dobra. Czekamy, aż zabiorą, żeby mieli ciepłe. No, jak tam się panu podobają, smakują. <laughs> Troszkę surowe widzę. Co to w tym jest? Jakieś takie zielone coś. Zielone jajka już. <laughs> Już świątecznie. E, ciasto. Jeszcze jest jedno. A już mam tu przygotowane, także proszę zabierać kotlety. Zobaczmy, ile tam już udało się zrobić. dwadzieścia jeden. <laughs> No. Czego ciasto chcecie? Ciasto już ma tam duży poziom. No, w końcu ktoś. W sumie nie wiem, czy dawać, ale powinien ktoś się jeszcze tutaj natrafić yy, na kotlety. No i tak można, myślę, bardzo szybko tutaj właśnie to, co chcemy, jaką potrawę chcemy tutaj sobie wypełnić, to możemy tak właśnie zrobić, że podajemy tylko <laughs> tyle. No nie wiem właśnie, czy zabiorą jeszcze te kotlety? Bo tak średnio. Pani to zabierze kotlety? Czy ciasto? Ciasto. To może zjecie wszystko, nie wiem, ile jeszcze klientów zostało. <laughs> Może wyczyszczą mi ladę tutaj. <laughs> Daj jedno ciasto. No nie wiem, teraz mi tak tutaj przechodzą <laughs> między tym. Czy przenikają przeze mnie, to jakiś tam problemu nie ma. Czy wy tak chodzicie parami <laughs> i myjecie to samo? Okej, co tam pan chce? No okej. To w sumie dobrze. Zanim się się zdecyduje, to ja już tu je będę mieć gotowe. No. Prawie. <laughs> Dwie osoby, nie wiem, ile jeszcze ich przyjdzie. Myślę, że koniec już będzie. Coś jeszcze w ogóle przyjdzie, nie wiadomo. Został mi w sumie jeden talerz. Tu sprzedałam cztery. No myślę, że nieźle, tak można e, szybciej skłonić ludzi, żeby kupowali to, co potrzebujemy. Dobra, ciasto mi zostało. No takie desery, pozostałości deserów. <laughs> Ale myślę, że jeszcze będziemy robić galaretkę i babeczki. No nie dobrze było. Myślałam, że zacznie parować. Okej, wszystko? Chyba tak. I jeszcze poziom wleciał. No i jest dużo mniej sprzątania. <laughs> Jeśli się robię tak troszkę tylko. Ja mogę wyłączyć, myślę. O, już chyba wszyscy tylko jeszcze dojedą, no właśnie. Ja mogę tylko posprawdzać, czy wszystko. Zabrać to, co nie zjedli. I ciasto, myślę, chyba więcej ciasta poszło niż tych kotletów. A, pan jeszcze miśka idzie kupować. Znaczy wygrać. <laughs> Ciekawe, ile oni tam tych pieniędzy płacą za takiego miśka. O, jeszcze zostały dwa, no to... To widzę, że automaty nie do końca wybrane. sto pięćdziesiąt, no to sporo tam musiał wyrzucić monet. Dość drogi ten misiek. <laughs> Dobra, on to tam sobie zniknie już. No to myślę, że to będzie wszystko, to nie? Wszystko mamy pomyte już, posprzątane, także dziękuję bardzo za współpracę. <laughs> Kolejny dzień mamy zaliczony, pięknie. Nowe danie zrobiliśmy. Także ja tutaj szybko skoczę do domu. <laughs> O, proszę bardzo, nie trzeba chodzić. Tutaj ekspreso, ekspresem <laughs> zapłacić długi, tak mandaty <laughs> i pracownikom no pełno pieniędzy, nie ma się co martwić. Okej, tutaj chyba trzy poziomy wleciały. Tutaj też. No, nie powiem, to będzie dość drogie. No ale <laughs> na takim poziomie to by się już ktoś spodziewał raczej drogich rzeczy. I proszę bardzo, pełno pieniędzy. I jakoś mniej nie zarobiliśmy <laughs> niż przy pięciu daniach. Ale to zależy właśnie, jakie danie serwujemy. Bo ludzie chcą na przykład dużo jeść tych kotlecików. No tutaj w deserach już mamy praktycznie wszystkie. Jeszcze to będę robić, żeby już to wymaksować. Zostanie nam tam ostatni, który właśnie będziemy robić chyba następnym razem. Jeszcze barszczyk też możemy robić. No i tutaj w tych daniach jeszcze <laughs> sporo jest, e, których nie mamy na maksa. Ostatnio zrobiłam hot dogi, także już więcej hot dogów nie będzie, także nie wiem, czy tam jeszcze, bo zostało mi kiełbasek. Czy jeszcze kiełbaski mogę robić? Czy już też mam maks? No, kiełbaski już praktycznie też są zrobione, ale możemy właśnie tam użyć to, co zrobiliśmy na hot dogi, bułki chyba wyrzucić, <laughs> bo co z tym zrobić. Jedynie jeszcze rzucić jakiś dzień, no ale to i tak nie wyjedzą wszystkiego i zawsze coś tam y, zostanie.
Tu już nie mamy nic. Jak widzę, też się uzupełniło, a tutaj mieliśmy tylko dwa. To nie wiem, <laughs> czy, czy mamy tam tutaj jakieś rabaty, no nieważne. E, wszystko to już chyba mamy. No taką lodówkę, ale myślę, że wystarczy nam tutaj taka wielka. Tu jeszcze nie mamy tego automatu, to może sobie postawię, ale dwa tysiące nie wiem, czy się opłaca w sumie. No także to będzie wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało.